Przez prawie pół wieku pan Kazimierz Piecuch słynął jako wynalazca wielu maszyn rolniczych. U schyłku kariery postanowił skonstruować przyjazny dla środowiska i energooszczędny kocioł. Pierwsze urządzenie zainstalował we własnym domu.
Zaplanowałem taki kocioł, żeby spaliny wszystkie, które w kotle powstają, były spalone e, prawie całkowicie.
Kocioł pana Kazimierza tym różni się od tradycyjnych urządzeń, że na palenisku jest komora cyklonowa. Doprowadzane tam w sposób wirowy gazy ulegają niemal całkowitemu spaleniu w temperaturze ponad tysiąca stopni Celsjusza. Wytwarzane ciepło szybko podgrzewa wodę w ogromnych zbiornikach akumulacyjnych. Gdy woda osiąga temperaturę dziewięćdziesięciu kilku stopni, kocioł jest wygaszany, zależnie od pory roku, na kilka lub kilkanaście dni. W tym okresie domownicy mają ciepłe kaloryfery i ciepłą wodę w kranach.
Po kilku rozpaleniach w tym piecu możemy śmiało stwierdzić, że jest to rewelacyjny piec, naprawdę jest bardzo efektywny. W ciągu dwunastu godzin można nagrzać ogromną ilość wody do dziewięćdziesięciu stopni, czyli prawie temperatury wrzenia. Jest naprawdę, jest to przełomowa konstrukcja, delikatnie trzeba dopracować tylko kwestię spieków przy ogromnej temperaturze. Trzeba zaglądać co około godzina do tego pieca, żeby zamieszać po prostu w tym kotle.
Najpewniejsze i łatwe do obliczenia są efekty ekonomiczne.
Poprzedni piec zjadał dwa trzy razy więcej węgla. Mamy duży metraż do ogrzania, więc jest to bardzo efektywna konstrukcja, spełnia rolę w stu procentach.
Gdyby zastosować powszechnie tego typu piec do spalania węgla, nie mielibyśmy problemu smogu, a wskaźniki ekonomiczne dla każdego w zakresie kosztów ogrzewania znacznie by zmalały.
Wynalazca kotła nie szczędził sił i środków, by skonstruowane przez niego urządzenie miało wszystkie niezbędne certyfikaty.
To, co zrobił i to, co osiągnął, już w tej chwili zasługuje na szacunek i uznanie. Wiemy także, że pan Piecuch przebadał swoje urządzenia w laboratoriach. Wykazują one bardzo niską emisję.